Jest tam milion parametrów, tak, które są wypisane i w jednym miejscu są lepsze, w innym gorsze, nic specjalnego. Ale jest jedno ale. Ta firma, której nazwy nie chcę wymieniać, bo to przechodzi mi przez gardło, jest jedynym przedstawicielem na Polskę tego producenta. Czyli tak, po pierwsze, nie jesteś w stanie porównać tych produktów z kim innym, ponieważ tylko oni są producentem, dostawcą, serwisantem, przedstawicielem i w ogóle. Jeżeli weźmiesz sobie jakiekolwiek inne falowniki czy coś, to możesz poczytać o co ludzie o tym myślą, o użytkownikach, no bo to jest jakiś rynek, tak? Co więcej, jak mi się mój falownik zepsuje, a ja będę miał dość brewy, bo mi wejdą na odcisk i po prostu będę miał dość, tak? Powiem sorry, a tu nigdy więcej, to ja sobie pójdę do każdej innej, bo wszyscy tą markę mają.
No tak.
Tak? Bo to jest marka, która występuje powszechnie, serwisanci to znają. No to nie jest coś, prawda, egzotyka.
Science fiction, tak. Czy rocket science.
A tam jest egzotyka.